Koniew był gotowy spalić Kraków dokładnie tak samo, jak Rokossowski spalił Gdańsk. Kraków zdobyła radziecka 59. Armia i ona, gdyby natrafiła na zdecydowany opór niemiecki w Krakowie, miała go przełamać ogniem i stalą. Miała go przełamać zmasowanym ostrzałem artyleryjskim przy wsparciu zmasowanych nalotów bombowych. Gdyby Niemcy zamknęli się w Krakowie, gdyby Niemcy przyjęli bitwę o miasto, Kraków zostałby tak samo zrujnowany i zniszczony jak Wrocław, Poznań czy Gdańsk. Nie było cudownego planu, aby ocalić miasto. Największym zakłamaniem Koniewa był pogląd, że on opracował manewr gwałtownego oskrzydlenia miasta, które miało je uratować. W rzeczywistości było zupełnie inaczej. Koniew miał nadzieję, że tym manewrem siłami 60. i 59. Armii zamknie w okrążeniu niemiecki 59. Korpus Armijny. To był jego pierwotny plan. On chciał 304, 371, 359 niemiecką dywizję złapać w kocioł. Zdobył Kraków gwałtownym atakiem, ale nie zamknął kotła, bo czwarty front ukraiński nie podał mu ręki, bo tam Niemcy mieli swobodę manewru i po prostu wycofali wojska na południe od Wisły i odeszli na zachód.